W dzisiejszym odcinku mister and missus Harmony. Szumieć zakłóca naszą rozmowę. Ja nazywam moją żonę Łajzą.
Nazwał mnie łajzą w ogóle.
Kafi mówi z pełnymi ustami. Nie mówi się z pełnymi ustami. Weź przełknij to ciasteczko. Ja patrzyłem na tyłek. Czekaj, wszyscy patrzyli.
Ty patrzyłeś na jej tyłek.
No ja, wszyscy patrzyli. Kafi zdradza, kto napisał Gwiezdne Wojny. Terry Pratchett nie napisał Gwiezdnych Wojen. <laughs>
<laughs>
Hanut mówi mi, co mam zrobić.
Co ma zrobić tata? Tak? <laughs> No.
No way. A Kafi nie pamięta, że zrobiła dla mnie walentynkę. A ja dostałem od ciebie walentynkę kiedyś, pamiętasz?
Nie.
Na samym początku.
Nie.
Zapraszamy.
Długo kazaliście na siebie czekać, ale w końcu się doczekaliście. Postanowiliśmy nagrać e, walentynkowy odcinek na naszym kanale.
W którym opowiemy o tym, jaki mamy stosunek do walentynek oraz zadamy sobie kilka pytań, żeby się dowiedzieć, czy tak naprawdę e, jesteśmy taką idealną parą, za jaką nas uważacie, czy to po prostu tylko taka jedna wielka ściema.
Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że każdy z nas szykowało pytania gdzieś tam w osobnych pokojach, także nie podglądaliśmy i nie wiemy, o co ta druga osoba zapytała.
Dokładnie. No i co? Zaczynamy!
Zaczynamy!
Zaczynamy! Najpierw poopowiadamy sobie o tym, e, jak wyglądała walentynki u Ciebie. Ty miałaś, ty masz dużo doświadczenia, bo miałaś e, około stu tysięcy facetów, więc...
<laughs> Nie, zupełnie nie jest to prawdą z tymi, z tą ilością facetów.
<laughs>
Cały czas o tym opowiadasz i wczoraj na live'ie, że ich było tak wielu.
Ale to prawda!
Zupełnie nie!
To jest prawda! Kogokolwiek nie mijamy na ulicy, a...
Nie, no bez przesady, kogokolwiek nie mijamy na ulicy, to już brzmi groteskowo.
Ale nie, a, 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 dobra, a pamiętasz, a pamiętasz tego gościa, jak szliśmy tutaj kiedyś na spacer? Szliśmy na spacer Nowoursynowską ulicą przy nas i generalnie mija nas facet.
No tak, ale akurat przypadek, on mieszka na Ursynowie.
Kto to był? O, mój były! <laughs> I to się zdarza, to się zdarza.
Tak.
U nas cały czas. Normalnie, w normalnych warunkach.
Nie, tym razem, ja wiem, że ja przesadzam, ale tym razem to on przesadza i tutaj...
No way.
Dobrze, ja powiem, jak wyglądały walentynki u mnie. Przede wszystkim wyglądały, bo ja je obchodziłam. Więc zacznijmy od tego, że po prostu było jakoś.
No dobra, a miałaś taką walentynę, która zapadła ci na zawsze w głowę i będziesz zawsze o niej pamiętać, taki wow, ale się gość postarał. Z góry mówię, że to nie byłem ja. <laughs>
No nie, bo ja tych gości po prostu kasowałam ze swojej pamięci, bo przeważnie to było tak, że starali się ci, e, których ja nie chciałam. I wtedy to tak jest, że oni się bardzo starają. Wracasz na przykład ze szkoły w liceum do domu, były takie, Boże, przepraszam, że z tymi włosami, ale mi wpadają. Wracasz do domu, no i na wycieraczce na przykład od windy przez cały korytarz aż do wycieraczki, wiecie, jest e, Dywan z czerwonych róż i kartka na drzwiach walentynkowo, tak.
No co, ty miałeś coś takiego? Taka epicka historia.
No.
O rety.
Ale jakby ta osoba zupełnie się dla mnie nie liczyła, więc po prostu podziękowałam za różę i to wszystko.
Mam nadzieję, że nas dzisiaj nie słucha i nie ogląda.
Generalnie walentynki obchodziłam, bo uważam yy, i zawsze to mówiłam, że to jakby dla zakochanych osób yy, nie ma jakby nie ma znaczenia dzień, prawda? Bo możemy świętować każdego dnia.
No nie mam.
Wczoraj możemy, przedwczoraj, za tydzień, za miesiąc. Jakby każdy dzień jest dobry do wyznawania sobie miłości. Ale co podkreślałam wiele razy, yy, że jest to bardzo dobra okazja dla te, i takie ułatwienie dla osób bardzo nieśmiałych.
Dokładnie tak.
Czyli nie jesteś na przykład w liceum, bo u mnie w liceum było właśnie takie, najwięcej takich akcji i wtedy taki adorator potencjalny czaił się cały rok, cały rok i tego jednego dnia on mógł tobie wręczyć właśnie, nie wiem, list, napisać es em es a, e, podarować jakąś właśnie taką różyczkę, zszedł taki z tym jednym kwiatkiem i to był dzień, kiedy on był po prostu rozgrzeszony, no bo wiecie, walentynki. I to mm, wielu osobom ułatwia. I myślę, że dlatego jest to spoko, dla mnie jest okej. Jest to jeden więcej dzień, w którym możemy świętować, więc dlaczego nie?
No okej, dobra, a e,
A potem poznałam jego a, i on mi powiedział tak, słuchaj, no wszystko fajnie, ale ja tak, nie obchodzę walentynek, nie obchodzę Dnia Kobiet, ani nie obchodzę imienin. Więc trochę, trochę no tak, wiecie, no, same rozumiecie dziewczyny, trochę przypałowo, no.
na Śląsku nie obchodzi się imienin. O wielkie rozczarowanie.
Dookoła macie pełno bukietów kwiatów, czekoladki, serduszka, kolacje, wyjścia do kina, do teatru, romantiko w ogóle jakieś akcje się dzieją, a twój facet ci mówi, że wiesz co, że on nie obchodzi walentynek.
<laughs> Ale ja muszę tu coś powiedzieć. Ja muszę tu coś powiedzieć. Ja się założę, założę się, że e, jakby uwzględnić średnią ze wszystkich dni w roku, kiedy dostałaś ode mnie kwiaty, to przebijam wszystkich facetów na walentynki. Przebijam nawet tego gościa, co ci róże zostawił.
Nie, no bez jaj, no kochanie, aż tak, no tam było, ja policzyłam, tam było sto dwadzieścia siedem róż, więc jak przebijasz kwiaty w ciągu roku?
No, kochanie. Okej, dobra. sto dwadzieścia siedem róż. Nie mam takiego budżetu.
No.
<laughs>
No, no więc wiesz, no o czym tu mówimy, no. Ty mi przynosisz trzy kwiatki, tak? I to jest kilka...
Ty draniu, jakie trzy kwiatki? Ostatnio ci przyniosłem piętnaście tulipanów. Ty łajzo mała, trzy kwiatki na krzyż.
Mamo, mam nadzieję, że tego nie oglądasz. Nazwał mnie łajzą w ogóle. W każdym razie jakby no świat legł mi w gruzach, kiedy on mówi mi, wybranek mojego serca mówi, wiesz co, no ja walentynek nie obchodzę. Oczywiście tutaj sobie i żartuję, no, no bo jakby jesteśmy dorosłymi osobami i no jak musisz, to teraz masz.
No właśnie, czy ja mogę w końcu coś powiedzieć? Super, super. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo e, tak się zastanawiam. E, być może dla e, małolatów, nieśmiałych małolatów, e, walentynki są potrzebne. Być może dla ludzi, którzy prowadzą własny biznes i tego dnia czeszą naprawdę grubą kasę za to, że wszystkie pary idą do restauracji, do kina, e, czy kupują kwiaty i tak dalej, to jest e, To jest super idealna okazja dla całego przemysłu, który czerpie z tego olbrzymie zyski.
Kupują kwiaty.
Ale czy walentynki są potrzebne nam, ludziom dorosłym, którzy żyją w związku, mają dwójkę dzieci? Czy faktycznie, czy mamy w ogóle czas na walentynki? I czy generalnie, nie wiem, czy to, że dzisiaj dostanie...
No ale jak nie mieliśmy dzieci, też nie obchodzili walentynek.
No dobra, ale...
Więc nie zwalaj teraz na dzieci. Ale wiem, o co ci chodzi, rozumiem twój punkt widzenia, ale trochę tutaj...
Okej. No właśnie. Czy, nie, no bo ja bym chciał wiedzieć, czy na przykład kwiaty, które dostaniesz w walentynki, będą miały większą wartość dla ciebie niż kwiatki, które dostaniesz na przykład szóstego grudnia.
No oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. No nie o to chodzi. Można wstać już szóstego grudnia i na walentynki.
Okej.
Nie o to chodzi. Nie, no wie, wie, my wiemy, o co chodzi, tak? I dlatego nie ma u nas problemu. Od pięciu lat nie obchodziliśmy walentynek, dlatego jak pytacie nas o nasze plany, to myślę, że niczym jutrzejszy dzień ani wieczór nie będzie się różnił od yy, żadnego innego poprzedniego, bądź też następnego, tak?
A tu zdziwienie, bo będą wszędzie świece, będą e, płatki róż i będą walentynki.
I będą walentynki. Nie no, nie sądzę. Chyba że...
Będą płatki róż, które Hanka będzie bardzo chętnie zjadała. No jak było u mnie? I
No właśnie, ale jestem tu ciekawa, czy te twoje wszystkie poprzednie kobiety rzeczywiście w walentynki były odtrącane?
no właśnie się zastanawiam, czy, czy były walentynki?
No właśnie, bo zaraz jak wyjdzie, że nie i że jak tylko mi powiedzieli, że nie obchodzisz walentynek, to naprawdę się wkurzę.
<laughs> Zastanawiam się. Ja myślę, ja myślę, że jak byłem nastolatkiem, miałem tam naście lat, to oczywiście jakaś róża się tam komuś przytrafiła. Natomiast co do zasady, yy, walentynek nie obchodziłem. A tu zaraz wszystkie moje były, które nas śledzą, będą pisały: ty draniu, ty łobuzie, właśnie oszukałeś ją, dawałaś, dawałeś mi różę <laughs> i w ogóle zabrałeś mi na, zabrałeś mnie na Malediwy.
Oszukałeś się.
<laughs> O rety.
O nie no, sorry, Malediwy to chyba byś pamiętał.
<laughs> No raczej.
Z, z tymi świętami to jest tak, że rzeczywiście Martin ma trochę racji, ee, że są robione na siłę, no i nakręcają jakby cały ten biznes.
Że są na siłę robione trochę. A ja dostałem od ciebie walentynkę kiedyś, pamiętasz?
Nie.
Na samym początku.
Nie.
Jeszcze nawet chyba oficjalnie parą nie byliśmy.
Nie.
Pojechałaś sobie do Egiptu i narysowałaś olbrzymie serce na plaży.
Tak, pamiętam.
A, a nie, nie, tak.
Tak, bo to było tak, że się poznaliśmy chwilę wcześniej, mieliśmy te pierwsze randki i poczułam te motyle w brzuchu, po czym e, wyjechałam. Nie, nie, właściwie nie.
No właśnie, tak. Nie? Najpierw wyjechałaś, a później pojawiły się motylki.
No tak, było, no, było tak, że się spotkaliśmy i było super miło, ale cały czas sobie myślałam, że no kurczę, to jest tak, że znamy się tam załóżmy dwa tygodnie, ale um, ja za chwilę wyjeżdżam na dwa tygodnie.
<laughs>
Więc czym się mają te dwa tygodnie, wiecie, wakacje, plaża, drinki kolorowe z palemką, basen, mężczyźni, których tam poznajesz, no Jakby czym się mają takie dwa tygodnie imprezowania do dwóch tygodni, które tutaj spędziliśmy na jakimś tam poznawaniu się, że pewnie to się gdzieś wyrówna i już nie będzie istotne po moim powrocie. Okazało się zupełnie inaczej. Na wyjeździe nie mogłam przestać o nim myśleć i właściwie no, mój cały wyjazd był skupiony na tym, o ciekawe co on robi, o ciekawe czy on o mnie myśli tak samo jak ja o nim, o ciekawe czy w ogóle o mnie myśli, więc to była udręka, to była udręka, już chciałam wrócić i te wakacje w ogóle przestały być ważne. No i jak przyszedł ten dzień walentynek na wyjeździe, to stwierdziłam, a on mi powiedział, że nie obchodzi walentynek, a ja stwierdziłam, co, co z tego, że się tak krótko znamy, co z tego, że on nie obchodzi na walentynek. Poszłam na plażę i e, tym kawałkiem patyka narysowałam wielkie serce i wstawiłam mu na fejsie, na jego tablicy, oznaczając go. I to dopiero było coś. To było wyznanie. Tak teraz tak sobie myślę z perspektywy pięciu lat. Zobacz, znamy się krótko, mówisz mi, że nie obchodzisz walentynek, a ja idę na plażę, rysuję ci serce i wstawiam u ciebie na tablicy.
Nie wiem, ja na przykład gdybym miał teraz e, hipotetycznie e, wysłać komuś walentynkę, to chyba bym się wstydził. Bardziej niż podejść i powiedzieć, słuchaj, jesteś fajna laska.
No i całe szczęście, bo jeszcze by było tak, że mi nie wysyłasz, a jeszcze komuś miałbyś wysyłać.
Ale mówię, że hipotetycznie.
Dobra, słuchajcie, a ja jestem strasznie teraz ciekawa.
Nie mówi się z pełnymi ustami. Weź przełknij to ciasteczko.
Dobra, słuchajcie, to jest tak, że my nagrywamy tutaj ten e, odcinek walentynkowy. Ja jestem strasznie ciekawa, jak to jest u Was. Czy Wy obchodzicie walentynki, czy raczej nie i co o tym uważacie? Czy tak jak ja, że jednak jest to fajne i czemu nie? To jest kolejna jakby dodatkowa, kolejna dodatkowa okazja do świętowania, czy raczej skłaniacie się mm, ku...
Mojemu poglądowi, że to jest bardzo komercyjne i wstrętne święto, które napędza tylko kasę biznesom.
Więc jak możecie, to napiszcie nam w komentarzach albo pod tym filmikiem na YouTubie, albo mm, no dobra, na YouTubie.
Na YouTubie.
Bo
No właśnie, moglibyście się w końcu zacząć udzielać na naszym kanale na YouTubie, bo to jest skandal, co wy wyprawiacie.
tak.
Naprawdę. Tu, o, kiedy będzie kolejny film, a jak wstawimy, to generalnie co?
Dopytujecie, dopytujecie, kiedy będzie? Tak.
Okej, dwie łapki w górę i generalnie trzy, trzy komentarze na krzyż.
Że pamiętajcie, że wasze komentarze właściwie są dla nas no, na maksa ważne, bo dzięki nim wiemy jakby w którą stronę iść i co dalej robić, co nagrywać, co byście chcieli widzieć. Także ja jestem strasznie ciekawa, jak to jest u Was z walentynkami i będę zaglądała i patrzyła, czy już są wasze komentarze, czy nie.
Jak nie będzie komentarzy, to foch. I to wcale nie są żebro lajki teraz, czy jakieś inne historie, żebro komentarze. <laughs> Dobra, przygotowaliśmy dla siebie po pięć pytań.
Tak.
E, oczywiście nie znamy tych pytań. E, pytania mają e, pokazać nam, ale również też i Wam oczywiście, e, jak bardzo się znamy.
Albo czy się na przykład nie znamy w ogóle. Sama jestem ciekawa.
Okej.
Dobra, to Ty zaczynaj, bo ja się boję w ogóle całkowitej porażki, że wymyśliłam takie pytania, które będą...
To dobra, to poczekajcie chwilę tutaj na naszej tablicy. E, Ja na naszej tablicy zrobię tutaj Ej, tak sobie przypomniałem teraz, że na studiach miałem taką panią od niemieckiego i ona zawsze jak pisała, to i ten tyłek tak zawsze latał. I wszyscy patrzyli.
Wypatrzyłeś na jej tyłek?
No ja, wszyscy patrzyli. Faceci. Chyba. Maksymalnie za pytanie możesz uzyskać jeden punkt. Ale możesz to...
Zapytanie?
Tak. Za każde pytanie. Poprawna odpowiedź jeden punkt. Ale jeżeli na przykład w połowie odpowiesz na pytanie, to dostaniesz pół punktu. Chcesz zacząć, czy mam zacząć?
Ty.
<laughs> O, dobra, lecimy. Pierwsze pytanie brzmi: wymień przynajmniej pięć klubów, w których grałem. <laughs> Jako D J.
W Polsce.
No, możesz za granicą, jak jesteś taka kurde do przodu.
Co najmniej pięć.
Mhm. Jak wymienisz dziesięć, dostaniesz dwa punkty.
Dobra, to ja tak, wymienię mm, lustra,
Mhm.
paparazzi.
Mhm.
<laughs> Zastanawiam się, gdzie jeszcze grałeś. Klubokawiarnia.
Mhm.
Eee, na przykład sobie powiem, że ee, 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 showcase i na przykład co?
No, dawaj.
I na przykład powiem, że basen.
No okej.
Albo bym jeszcze... I jest okej, tak?
No jest okej.
No i widzicie, zaliczona. Jeszcze bym powiedziała na przykład e, Sphinx, Zodiak.
Mhm. Oho.
<laughs>
What? <laughs> Jaki zodiak?
Dobra, nieważne, zaliczone.
Zaliczamy. Kafi jeden.
Jakbym miała do wyboru i bym mogła sobie kupić samochód, to wybrałabym bardziej Jeepa czy cabrio, i wiesz, wiatr we włosach i te sprawy, czy raczej zabudowana w Jeepie?
Myślę, że cabrio. <laughs>
Nie, zabudowana w Jeepie.
A jak to? No co ty, bez jaj.
No nie.
Dlaczego? Że to plus dziesięć dla lasu. Ja zawsze chciałem mieć cabrio, myślałem, że to te, te włosy w ogóle.
No właśnie nie.
Jeep?
Zawsze ci mówiłam, że Jeep.
Kochanie, jak ty, jak ty tym biednym Jeepem będziesz parkować? No ty parkować nie potrafisz.
No ale to nie jest właśnie na zasadzie, że to jakbym miała kupować, to bym kupiła w ogóle ani cabrio, ani Jeepa. Albo jest <laughs>
Idę sobie zapisać zero na tablicy, chociaż wiedzcie, że te zero to jest takie... Sami słyszeliście. Jaka jest moja ulubiona seria książek fantasy?
Terry Pratchett.
No nie no, ale to wiadomo, że Terry Pratchett, ale co? Chodzi o serię, nie? Patrz. Um, nie.
Jakieś, nie wiem, Gwiezdne Wojny.
Terry Pratchett nie napisał Gwiezdnych Wojen. <laughs>
<laughs> Mm, nie wiem. Nie wiem.
Okej, to jest seria Świat Dysku. Yes! I tym oto magicznym sposobem mamy remisik.
No dobrze, jak jesteś takim twardzielem, to powiedz mi, ee, teraz będzie o kosmetykach, mój drogi. Aha, jakiego kosmetyku pielęgnacyjnego używa twoja żona codziennie?
Mogę wymienić jeden?
<laughs> Jeden, którego używam codziennie.
<laughs> Dobra, a, mm, mm, to jest e, krem do twarzy Mia.
No nie musiałeś tu robić reklamy marki. Okej, krem do twarzy, masz. Myślałam, że zacznę mówić jakieś, nie wiem, szminka, coś tam i chciałam go wziąć na to, że to nie pielęgnacyjne, tylko że wiecie, że to kolorówka i że on nie będzie wiedział, co to znaczy pielęgnacyjne. Krem do twarzy, tak, używam codziennie.
No.
Masz jeden punkt.
E, jakie było, jakie jest moje e, e, największe materialne marzenie?
No chciałbyś mieć jacht i pływać po całym świecie.
No, wiadomo, że tak. Dobra, to płynę do tablicy, dać ci punkt.
Jaki był pierwszy, jak się nazywał pierwszy klub, do którego chodziłam? Do którego poszłam?
Pierwszy klub, do którego poszłaś.
Chodzi mi o taki klub, wiecie, no impreza, klub wieczorową porą, muzyka, tańc.
No, no Underground.
No, spuścizna.
Eje. <laughs> Byłaś królową parkietu. Jakiego, jakiego miałaś nika, przypomnij nam, słuchaczom, oglądaczom.
Kafe, nie, ta, ta dziewczyna, ruda spod wiatraka.
<laughs> Ruda spod wiatraka.
Miałam e, taką ksywkę ruda spod wiatraka, ponieważ miałam wtedy długie, rude włosy. E, I moim ulubionym miejscem do tańczenia było miejsce niedaleko wiatraka, bo wtedy te włosy mi się tak rozwiewały i było mi chłodno i dobrze mi się tam tańczyło. Mogłam długo tańczyć, no bo nie odczuwałam jakby e, tej gorącej atmosfery klubu, tylko mi tak było akurat. I mówili, o, przyszła ta ruda spod wiatraka, no.
Dobra, ruda spod wiatraka. Ruda spod wiatraka, idę sobie zapisać jeden punkt. Powiedz mi, cwaniaku, <laughs> ile dostałem w swoim życiu walentynek? Możesz się pomylić o pięćdziesiąt. <laughs>
<laughs>
Wliczając twoją.
Zero.
<laughs>
<laughs> No mogę się pomylić o pięćdziesiąt.
Zero? No przecież ty mi wysłałaś walentynkę, no to jak?
Nie, dobra, nie będę taka chamska. Tam cię dziewczynki lubiły kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
<laughs> No. Ile mogłeś dostać walentynek w swoim całym życiu?
Tak.
Mogę się pomylić o pięćdziesiąt.
Tak.
piętnaście. Ty wiesz, ile dostałeś?
Ja chyba źle skonfigurowałem to pytanie, bo wygrałaś. Bo dostałem w swoim życiu dwie walentynki. <laughs> Z czego jedną od ciebie.
Ej, ale to wiesz, jak mogłam się pomylić o pięćdziesiąt, to by generalnie nie, to by było od razu wiadomo, że zdobywam punkt.
No ja wiem, bo ja to...
No bo ile można dostać? O pięćdziesiąt można się powiedzieć.
No tak, bo myślałem...
Mogłeś zrobić, możesz się pomylić o pięć albo...
Nie, bo jak, jak właśnie to było takie podchwytliwe w tym wszystkim. Bo pomyślałem sobie, pomyślałem sobie w tym małym, głupim rozumku, że jak powiem, że możesz się pomylić o pięćdziesiąt, to znaczy, że nie wiadomo ile ich dostałem i powiesz trzysta osiemdziesiąt cztery na przykład. A ja wtedy powiem, tadam, dostałem dwie.
Jaki jest mój ulubiony kwiat?
O rety, ja wiem, ja wiem.
Taki cięty.
No tak.
Nie doniczkowy.
<laughs> A to z lilia. No jak nie?
Nie.
No nie mów, że tulipan. <laughs>
<laughs>
Lilie, za każdym razem ci przynoszę lilię, jest wielka radość.
Nie wiem, że to lipa. To kurde jest radość, no bo nie ma, ty nie przynosisz mi tego ulubionego, to chociaż się cieszę z lilii. Nie no, kocham lilię, kocham, uwielbiam lilię i one pięknie pachną, pięknie wyglądają, ale to nie jest mój ulubiony kwiat, nie znasz mnie jednak po pięciu latach.
Straszne.
Peonia, tudzież piwonia, tą, którą mam wytatuowaną.
O rety, to było bardzo podchwytliwe pytanie. To było...
To jest mój ulubiony kwiat, dlatego był naszym kwiatem ślubnym. Gdyby tak nie było, to bym sobie walnęła lilię w bukieciku.
No... Poległem.
No poległaś, to jest totalnie, okazuje się, że w ogóle
Czekaj, mam tu gdzieś nóż do harakiri schowany na takie okazje.
peonia, ta, którą mam tutaj, jest moim ulubionym kwiatem, tylko że żałuję, że jest tak strasznie jej mało, jest tak krótko, jest to sezonowy kwiat.
I to mnie wprowadziło w błąd.
To cię wprowadziło w błąd, bo nie można jej teraz jechać do kwiaciarni kupić. Uwielbiam peonię, więc poległaś.
No dobra, poległem. Idę w takim razie napisać sobie wielkie zero. Chcę, żebyś mi powiedziała, jak byłem ubrany na naszej pierwszej randce.
No to miałeś dżinsy. Nie jest trudne. Biorąc pod uwagę, że nie nosisz sztruksów na przykład. Miałeś dżinsy, um, szary sweter z takim, jak to się nazywa, z golfem, szary sweter z golfem i brązową czapeczkę z daszkiem. I pachniałeś bardzo ładnie.
Hej.
I ja pamiętam to, bo ja wiem, że też wtedy miałam szary sweter i też miałam dżinsy. I też pachniałam ładnie. I jakby w ogóle nasz strój tak pasował do siebie, że jak on wszedł i zaczęłam, jak on jest ubrany, jak ja jestem ubrana, to po prostu mega.
No, bez kitu. To nie mogło się nie udać.
To było mega super i, i to, to pamiętam, że tak było ubrane. Szary sweter z takim tu golfem i ściągaczem jakby i dżinsy.
Dokładnie. Dokładnie tak. Dobra, masz punkt. Idę zapisać wynik, a ty w międzyczasie możesz sobie pomyśleć nad pytaniem ostatecznym, które mi zadasz. Chociaż i tak już przegrałem. To straszne, już przegrałem.
Chciałabym, żebyś mi powiedział, jakie są perfumy, które towarzyszą mi odkąd w ogóle mnie poznałeś, które mam zawsze. Nawet jak właśnie mi się kończą, to uzupełniam półeczkę o te perfumy.
No ale ty masz wiele takich perfum.
Nie.
No a co, a Dior Addict?
No nie, bo to są perfumy, które mi kupiłeś.
No ale mówię, że to jest twój ulubiony zapach od, od ever and ever and ever.
<laughs> Nie, ale że jest taki zapach, który na, jak mi się kończy, to nie ma opcji, że go nie mam.
Ale mam blackout, słuchajcie.
Zobacz, Hanka nawet na ciebie jak patrzy.
Hanna! Help me please!
Hanka ci tu nie pomoże. No nie, no nie pamiętam perfum.
No nie pamiętam. Dobra, nie wiem, tak przegrałem, kurczę. <laughs> Co to były za perfumy? Gadaj, co to były za perfumy?
Euforia.
Euforia. No ja nawet w ogóle jestem w stanie sobie przypomnieć, wiesz, od razu, że Midnight Rain ci kupowałem.
No tak.
A tego po prostu nie pamiętam, nie pamiętam, więc poległem. Trudno, idę sobie zapisać kolejne wielkie zero na naszej tablicy.
Podsumowanie będzie dla Ciebie bolesne.
Więc dobra, słuchajcie, wygląda to tak, że Kafi ma raz, dwa, trzy, cztery punkty.
Martin, jak widzicie, uzyskał dwa punkty, więc nie jest tak, jak wam wszystkim się wydaje, że znamy się jak łyse konie. Okazuje się, że mój mąż nie zna mnie wcale.
Eee, dobrze, pora na podsumowanie naszego teleturnieju, w którym tak e, poniosłem taką sromotną porażkę. Tylko i wyłącznie dlatego, że Hanka nie chciała mi pomóc z perfumami, ale dobra. I teraz tak, w związku z tym, że e, przegrałem, należy mi się kara.
Kara.
Kara! I
Musisz ponieść dokładnie jakąś karę. I słuchajcie, mój pomysł jest taki, żeby <laughs> kara zależała od Was. Także napiszcie w komentarzach, co ma zrobić Martin. Eee, zaznaczam, że najlepiej jakby nie było to mm, życzenie materialne.
żadnych jeepów ani stu pięćdziesięciu kwiatów nie kupię.
Nie będzie w stanie mi kupić. <laughs> Nie, nie, nie. Żaden Jeep nie wchodzi w grę. Także piszcie w komentarzach, co ma zrobić Martin.
<laughs> I ten komentarz, który uzyska...
Eee... O, Hanka chce się tutaj, widzę, wypowiedzieć bardzo. Co ma zrobić tata? Tak? <laughs> No.
No way. E, this is not negotiable. No. I'm not gonna do this. No. I'm not gonna do this either. No. Okej, słuchajcie. E, I teraz tak. E, ten komentarz, który uzyska najlepszą liczbę, e, największą.
Waszych lajków, bo jest tak, że jak komentujecie, to inne osoby mogą dać tam lajka do tego komentarza.
Tak.
Także ten komentarz, który uzyska najwięcej waszych lajków, e, zostanie wybrany i to będzie musiał zrobić Martin. Sama jestem ciekawa, co to będzie.
No właśnie, wykażcie się kreatywnością i ten komentarz, który zyska największą ilość lajków z waszej strony, zostanie przeze mnie zrealizowany jako okrutna kara za to, że poległem w naszym teleturnieju. A tymczasem chciałem przypomnieć, żebyście nas subskrybowali.
Będzie robić to.
Jeszcze nie. Pamiętajcie o tym, żeby nas subskrybować. Ja wiem, że generalnie ostatnio daliśmy strasznie ciała z pojawianiem się na naszym kanale na YouTubie, ale to taki splot nieszczęśliwych wypadków losowych w naszym życiu spowodował, że nie mieliśmy po prostu na to czasu, ale postanowimy w tej nieregularności pojawiać się bardziej regularnie, e, więc liczymy również na Was. Subskrybujcie, Posyłajcie dalej info o tym, że jesteśmy, istniejemy.
Komentujcie.
No więc właśnie.
No chcemy wiedzieć, czy Wam się podobało, czy Wam się nie podobało.
Żebro komency zawsze na propsie.
<laughs> Pozdrawiamy Was serdecznie.
<laughs> Trzymajcie się ciepło, no i czekamy, czekamy na aż mi wymierzycie karę.
Buziaki. Pa, pa!
Mua. Do zobaczenia.